Używajmy samochodów tylko gdy musimy. Jeżeli to możliwe, warto przesiąść się na rower. Nie dość, że to aktywność fizyczna, to jeszcze nie wydzielamy szkodliwych spalin. A gdy pogoda nie dopisze i mamy możliwość, wybierzmy komunikację zbiorową. Świat dosłownie tonie w plastiku, dlatego starajmy się go ograniczać jak tylko możemy. Zamiast tego korzystajmy z rzeczy wielorazowego użytku. Oto kilka przykładów. Unikajmy jednorazowych reklamówek. Warto kupić siatki materiałowe, które wystarczą nam na wiele miesięcy, ba, a nawet i lat. Większość miast w Polsce ma zdatną do picia kranówkę lub można wlać się do dzbanka filtrującego. Dlatego powinniśmy ograniczyć zakup wody butelkowanej. Jesteś fanem kawy jak ja? Zamiast prosić o jednorazowy kubek w kawiarni, weź swój termos ze sobą. Pamiętaj, nawet najmniejsze zmiany mogą uratować świat przed katastrofą ekologiczną. A przy okazji pewnie dostaniesz zniżkę. Nie przechodź obojętnie obok śmieci w miejscu publicznym. Podnieś je i wrzuć do śmietnika. I właśnie teraz chciałbym przejść do najważniejszego punktu, a mianowicie segregacji śmieci i recyklingu. Co to jest recykling? Jest to pewna forma odzysku, czyli wykorzystanie śmieci w produkcji nowych produktów z danego surowca. I tak właśnie zużyte puszki mogą być przetopione w hucie na nowe metalowe przedmioty. Plastikowe butelki trafiają zaś do fabryki, w której ulegają rozdrabnieniu i tworzeniu nowych butelek, doniczek, zjeżdżalni czy nawet grzebieni do włosów. Odpady ze szkła ulegają rozbiciu oraz przetworzeniu w hucie w celu wykorzystania surowca po raz kolejny. Odpady z makulatury zaś zgniatane są w duże kostki, po czym trafiają do fabryki papieru i zmieniane są w produkty takie jak papier toaletowy czy kartony. Recykling to krok milowy w ratowaniu naszej planety. Dlatego powinniśmy to wspierać. A żeby to robić, właściwie segregujmy odpady. Jest to bardzo ważne. Jeżeli mamy słabą pamięć, wydrukujmy sobie odpowiednią ściągę i powieśmy w widocznym miejscu. Ale zaraz, pewnie zapytacie, co robię ze zużytą elektroniką. Zgłaszam to na loverecykling.pl i przekazuję kurierowi, po czym specjalna firma zajmuje się ponownym wykorzystaniem tego sprzętu. Kilka minut i gotowe. Pozostaje zapakować paczkę i czekać na kuriera. To od nas zależy, jak potoczy się los naszej planety. Pamiętajmy, że każda wielka zmiana zaczyna się od tej najmniejszej.